Cześć moje wilczki, to jest kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek, tak! A dzisiaj nagrywamy z Minecrafta, tak! Znaczy, co? Z jakiego Minecrafta? Z Fall Guysa, tak! Kolejny odcinek z Fall Guysa i bez przedłużania możemy już zacząć grać. Klasyczne gry solo, no, <clears throat> więc, no, spadamy z wieży Eiffla, żeby zacząć grę. Dobra. Okej, zawirowani. O, znam tą grę, to jest bardzo fajna gra. Poruszaj się po obrotowych walcach i nie, nie wpadnij do mazi. Znam tą grę, ona jest fajna. No, przynajmniej mi się podoba. <laughs> Ja lubię tą grę, więc no. Czekamy. Mm, opa, dobra. Mm, mamy grę. Tu pamiętam, że jakieś owoce jeszcze były, czy nie? Że tak, z tych rakietnic czy tam wypadały, żeby... Dobra, zaczynamy grę. O kurde, mówiłem, mówiłem, <clears throat> mówiłem, że owoce. <clears throat> Dobra. <clears throat> Okej. Na razie się trzymam. O kurde, czemu ja skoczyłem? Dobra. Okej, jest, udało się. Jest, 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 jest. Jest, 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 dobra. <clears throat> Ja wolę się trzymać od ludzi z daleka, jakby co. O, dobra, teraz nas nie uderzą. To jesteśmy bezpieczni przed owocami, dobra. Okej. Okay. Tu też jesteśmy bezpieczni przed owocami, bo nas nie uderzą. Dobra, o kurde. Teraz mamy dość duży problem. Chociaż nie, nie jest aż tak duży. Dobra. Jest! Przechodzisz! Udało się. Dobra, widzę. Yy, lubiłem tą grę i przeszłem. Poziom zakończony. Zobaczmy, jak odpadają osoby. No niestety. Pozostało dwudziestu graczy. Tylko dwudziestu graczy. A ja w tym jestem. Tak. Udało się. Dobra, losuję nam mapkę. Jaką tym razem mapkę? Pokaż nam, co to jest za mapka. Okej, no nie, to znowu ta gra! Ona mnie prześladuje, nie potrafię w to grać. No nie mogę. To jest znowu ta sama gra. Maziowiec. No nie wytrzymię. Ech, dobra. Spróbujemy to przejść. Myślę, że się uda. <laughs> Jak my mamy to przejść? Przecież w ostatnim odcinku z Fall Guysa ja tego nie przeszłem. Jak ja mam to przejść? Nie potrafię. Dobra, lecimy. trzy, dwa, jeden. Lecimy. Go. Dobra. Mm, siup, dobra. Okej. Lecimy. Kurde, już mnie uderzyło, no. Już po mnie. Już po mnie, tak szczerze. Już po mnie. Nie potrafię w to grać. Nie potrafię w to grać. Hmm. Dobra, okej.
Yy, uuu! Dobra, poczekaj się. Okej. Dobra. Okej, nie, tylko nie te pięści. Proszę was. Tylko nie te pięści. Ja cię kręcę, one są najgorsze. Dobra, udało się. Przeszłem, przeszłem coś. Przeszłem. Jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Dobra. Okej. Dobra, udało się. Udaje się. O kurde. Ty. Nie mogę. Nie mogę, nie mogę tego przejść, nie mogę. Jak to się przechodzi? Tego nie mogę przejść. Dobra. Nie mam pojęcia, jak to się przechodzi. Ja cię nie mogę. Przecież ja nie potrafię. O, dobra. Dobra, okej. Okej, dobra. Nie, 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 nie. Dobra, spadłem. Okej, nic się nie stało, jak spadłem. Dobra, tylko ta maść się powiększa. Jak ja mam to przejść? Ta gra już mnie denerwuje. Dobra, okej. Dobra. Udało się. Kurde, no nie. Nie! Dlaczego? Dlaczego to mi to robi? No nie. Dobra. Okej. Dobra, uda się. Uda się. Uda się, nie uda się, no nie wytrzymię. Aaaa! Dobra, wychodzimy. Ech. Gramy jeszcze raz, bo nie wytrzymię zaraz. Jeszcze raz gramy. Musimy wygrać. Musimy wygrać jakąś grę. Musimy. Nie wytrzymię. Ajajajajajajajaj. Dobra. O, nowy kolor. Plażowy patrol, dobra. Nie, nie chcę tego wyposażyć. Wyposażyć. O, wyposaż! To wyposażymy. Nie wiem, co to wyposażymy. Yy, zagraj ponownie. Klikamy. Klasyczne gry solo. Trwa łączenie z serwerem. Eee, zobaczmy, jak mi teraz pójdzie. Ja muszę, ja muszę jakąś grę wygrać! Tak, muszę jakąś grę wygrać, bo już nie wytrzymię. dwadzieścia dziewięć na trzydzieści dwa graczy, wyszukiwanie graczy trzydzieści na trzydzieści dwa. Okej, udało się. O, śnieżny obóz przetrwania, ja to znam. Musimy uciekać, bo ale niektóre platformy, te klocki, e, mogą spaść, zapadnąć pod nami, ale też kule są i musimy na nie uważać, bo nas przepchają. Dobra. Okej, to jest fajna gra, mi się też podoba. Ja wszystkie gry lubię w Fall Guysie oprócz tamtej Maziowiec, bo nigdy mi się nie udaje. Dobra. Uff, mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że się uda. Okej, tylko które tutaj te rzeczy się rozpadały? Te, te się rzeczy rozpadały, dobra. Okej, o kurde. Nie wiem, czy ja sobie dam radę. Nie mam pojęcia. Na pierwszej grze może odpadnę. Kurczaczek.
No i odpadłem na pierwszej grze. Dobra, ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Pomijaj to. Pomijaj to! Dobra. Gramy jeszcze raz. To jest chyba ostatnia runda, bo zaraz nie wytrzymię. Ja uwielbiam grać w Fall Guysa, ale co tutaj się dzieje? O, dzikie drzwi, to też lubię. To też lubię, chyba graliśmy w tą grę na, w ostatnim odcinku z Fall Guysa. Mi się wydaje, że graliśmy. E, e, zobaczymy. Więc no, lecimy. Uff. Unikaj fałszywych drzwi i ścigaj się do mety. Rozumianko. E, dobra, lecimy. Dawaj. Pan Patryk jest z nami, o kurde. Dobra, yy, te drzwi. Te drzwi będą dobre. Ale ja mam nie farta, no nie? Ej, możliwe, że przez to teraz przegram. Dobra, lecimy tutaj. Pan Patryk jest ze mną. Pan Patryk. O, dobra, dobra. Chyba oglądaliście SpongeBoba, no nie? Tam był taki Patryk śmieszny. <gasps> Wow, jestem czwarty. Jestem czwarty. Kurde, już nie. Już jestem jakiś dziesiąty. Jakiś dwudziesty. O, dobra, udało się. Dobra, które to są drzwi? To są te drzwi. Dobra. Czy się uda? Lecimy. Lecimy. O kurde, jeszcze mnie popchnęło. Dobra, który? Nie wiem, który byłem, ale ważne, że przeszłem. Ważne, że przeszłem. Ważne. Tak, bardzo ważne. Dobra, przechodzisz. Tak. Przechodzę. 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 Dobra. Uuu, dobra, dawaj, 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 dawaj. No nie wytrzymię. Znowu! Czemu? <laughs> Naprawdę ta gra mnie prześladuje. Cały czas tylko ten maziowiec. No proszę was, zróbcie coś. Eee, jak dacie subika i łapeczkę do góry, to ja to przejdę. Jak dacie subika i łapeczkę do góry, to ja to przejdę. Bo... No nie wytrzymię, no znowu to. Znowu, no nie. Eee, dobra, lecimy. Tym razem się uda. Tym razem się uda. Po prostu się tym razem uda. Ja w to wierzę. Ja wierzę, że się uda. Dobra, jestem prawie pierwszy. Prawie. Prawie jestem pierwszy. Ale nie jestem pierwszy. Dobra, okej. Lecimy tutaj.
O, ja się cykam, się boję, się boję. <gasps> Nie ma pięści, jest! Nie ma pięści! A dlaczego? Nie mam pojęcia. Ale ważne, że nie ma pięści, bo pięści są najgorsze. O, a tutaj nie ma tych rzeczy jakichś, które były. Dobra. Okej, więc teraz to musimy przejść. Dobra, okej. Jest! Dobra. Nie, no zawsze na tym. Ach! Dobra, dawaj. Dawaj. No i nie przeszłem, no nie wytrzymię. Uch. O kurde. I to jest chyba sposób na to przejście, dobra. Ale zaraz ma Maś mnie dogoni i będzie po mnie. Zaraz. Dosłownie zaraz mnie Maś dogoni. I będzie po mnie chyba. Dobra, okej. No nie, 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 nie. No nie. No zaraz Maś mnie dogoni. No nie. Ja się nie zgadzam. Kurde, no i po mnie. No i jak zwykle na tej grze odpadam. Hej, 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 hej. Dobra. Okej, dało się. Dało się. Nigdy w życiu tutaj nie byłem. Dobra, dawaj. Nie spychaj, nie spychaj. Wyjdź. Nie mogę, nienawidzę tego maziowca. No jak można stworzyć taką grę, przepraszam. Dobra, nie wiem. Pomijaj to, pomijaj to, pomijaj to, pomijaj to. Dobra, widzowie, widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!